W Ewangelii czytamy: kto nie dźwiga swego krzyża, a chce iść za mną, nie jest mnie godzien. Z tym krzyżem, który widzimy, a jest to ikona krzyża z Taizé, związane są dwa wydarzenia. Widzimy tutaj czuwającą Maryję i świętego Jana, którzy trwali przy Chrystusie do samego końca. My też możemy czuwać przy tym krzyżu i serdecznie zapraszam na dwa wydarzenia, które będą miały miejsce w najbliższym czasie. 26 listopada w parafii Ducha Świętego w Zielonej Górze odbędzie się spotkanie z ojcem Maciejem ze wspólnoty z Taizé. Rozpoczęcie mszą świętą, później właśnie adoracja krzyża i wspólne spotkanie i rozmowy przy herbacie. Natomiast na przełomie roku, od 28 grudnia do 1 stycznia, odbędzie się kolejne europejskie spotkanie młodych wspólnoty z Taizé, tym razem we Wrocławiu. Możemy poczuć się jako gospodarze, jako Polacy, którzy przyjmują pozostałych Europejczyków na wspólną modlitwę. Spotkanie skierowane jest do osób między 16 a 35 rokiem życia. Warto dopytywać się duszpasterzy o możliwość uczestniczenia w tym spotkaniu. Jest to nasze świadectwo naszej wiary, naszej przynależności do Chrystusa i obyśmy, tak jak Maryja i Jan, czuwali przy Chrystusie do samego końca i nie wstydzili się Go nigdy.